Siemanko, moi drodzy, dzisiaj będziemy um, grać w... Um, będziemy grać w Mój Star Planet. O właśnie M S P. I chciałam wam dzisiaj powiedzieć coś, co nie wiem, czy jest prawdą, ale zobaczymy. Co my tu mamy? Poczekajcie, um, zrobię wycięcie, zaraz się widzimy. Okej, um, o to chodzi, że nie wiem, czy się da, ale spróbuję um, dać mojej siostrze, mojej siostrze prezent. Zaraz się widzimy. Okej, teraz... Poczekajcie chwilę, zaraz będę powiedziała. Takie życie. Okej. Okay. Nagrywamy, nie podrywamy. Bierzemy czarno i to biało. No i dam jej dwa prezenty. Okej, no to poczekajcie, coś ja tu zrobię. Chodźcie. Nic nie zrobię. Wiecie? Widzimy się za. Okej. Jesteśmy na M S P. Tutaj mogę. Nie. Zapytam się. Czekajcie, ale lagi, ale lagi, ale lagi. Lagi, lagi, coś się dzieje. Czekajcie, nieważne co ja tu robię, ale mi się trochę nudzi. Czekajcie. Um, I chodźcie, pokażę wam coś. Ech, znowu to. Widzicie? Ten... E, e, tego nie było w planach. Ten pan, czyli...
Ci państwo, ci państwo, oni mają być bardzo dla was ważni, jeśli oni mówią. Patrzcie, co oni mówią. Posłuchajcie, teraz oni będą mówić. Tak, czwórka. Zostaw łapkę w górę! Jeee, łapkę w górę! Pierwszy, czyli Kuba, pierwszy, czyli Kuba M P L jeden dziewięć dwa powiedział, żebyście zostawili łapkę w górę. Następna. Ko Kicia Love osiem dziewięć osiem dziewięć. Ona. Gadaj. I Siuba, Siuba na kanale. Tam, tam potem jest taki... Cicho, ty się nie znasz. Silikanna nam powie resztę. Suba na kanale, czyli tam jest taki czerwony guziczek. Naciśnijcie go i taki dzwonek. A co powiesz, Patryk? Patryk dwa trzy cztery pięć jeden. Kocham cię, laska. Jesteś taką laseczką. Poczekajcie chwilę, zaraz do was wracam. Okej, no to, to tyle i zapraszam do dawania grafów. Bardzo mi mało brakuje. A więc idziemy na jakiś czat. Później fotografamy. Okej. Okay. Poczekajcie. Motywy. A tak, zawsze mnie zastanawiało. Oj, jakie tu zakupy. Jaka piękna. Zobaczcie. Na mnie. Kiedyś to ja byłam taka brzydka bardzo, a teraz jestem piękna. Dobra.
Siema, czekaj, idę do montuko. A ja
Ja tam widzicie. O,
Weź mi zapłać.
Dobra, to jak chcecie, to możecie. Weronika stworzy film. I jak chcecie, to możecie.
Lena, możesz wziąć wiatrak.
Dobra. Przepraszam, zaraz.